Ileż razów dostałam od facetów, z którymi byłam. Uważałam, że bicie jest normalne. W takim środowisku się wychowałam. Nawet Andrzej kilka razy się wściekł i chciał mnie uderzyć, ale to były sporadyczne sytuacje. Pozostali mężczyźni, z którymi wiązałam się, nieraz rozwalali mi głowę. Bili mnie bez opamiętania. Gdybym zgoliła włosy na głowie, można by się przestraszyć ilości blizn. Mój ostatni partner, Grzesiek, tak mi uderzył pogrzebaczem, że dopiero po kilku dniach z trudem poszłam do toalety. Było ze mną coraz gorzej. Do tego rana zaczęła ropieć. Ktoś w końcu wezwał pogotowie. Wynieśli mnie na noszach. Kiedy wydobrzałam i opuściłam szpital, sprawa trafiła na policję, a potem do sądu. Zgłosił to lekarz z pogotowia. Gdy Grzesiek się o tym dowiedział, zaczął mnie nachodzić i prosić, żebym wycofała skargę. No tak mnie błagał, że w końcu mnie całkiem omotał i na sali sądowej poświadczyłam nieprawdę, mówiąc, że na coś się nadziałam i nie ma to z nim nic wspólnego. To nieprawda, zaprotestowała ciocia Marysia, która towarzyszyła mi w sądzie, ale też została wezwana jako świadek. Wysoki sądzie, ona kłamie, ten drań przekabacił ją, zastraszył, żeby tylko uniknąć konsekwencji. Sąd dał jej wiarę i skazał go na karę w zawieszeniu. Przydzielił mu także kuratora. Przez kilka miesięcy panował względny spokój. A jednak po jakimś czasie znów zaczął mnie nachodzić. Raz, kiedy zamknęłam drzwi, wszedł przez okno w piwnicy i nagle zjawił się w mojej kuchni. Skąd się tu wziąłeś? Zawołałam przerażona. Nie masz prawa się do mnie zbliżać. Pijany zaczął mi wygrażać, coś bełkotać, więc wezwałam policję i skontaktowałam się z jego kuratorką. Sąd natychmiast odwiesił wyrok, szybko go namierzyli i poszedł siedzieć. Nigdy więcej go nie widziałam. Michał stawał się coraz bardziej popularny. <laughs> Na początku nikt nie wiedział, że jestem jego matką. Nie chwaliłam się tym nikomu, nic nie mówiłam. <laughs> Po co miałabym to robić? Czułam, że on nie chce, żeby ludzie wiedzieli, że ma taką matkę. W końcu jednak wszystko wydało się przez moją głupotę. Podczas kolejnej popijawy trwającej od świtu do nocy pokazałam znajomemu nasze wspólne zdjęcia z pogrzebu Andrzeja. Michał stał razem z braćmi przy trumnie ojca. Zobacz, to mój syn. Dziś jest wielką gwiazdą. <laughs> Poznajesz go? Patrzył chwilę, to na mnie, to na zdjęcia.
Uśmiechał się. 2 dni później sąsiedzi przynieśli mi gazetę. W życiu nie przypuszczałam, że ta łajza ukradnie mi zdjęcia i sprzeda mediom. Pani Wiśniewska, widziała pani? Piszą tu o pani i o tym gwiazdorze Wiśniewskim. Entuzjazmował się sąsiad, podsuwając pod nos brukowiec. A, to myśmy nie wiedzieli, że taką gwiazdę w kamienicy mamy, dorzucił ktoś kąśliwie. Reszta uderzyła w śmiech. Nogi się pode mną dosłownie ugięły. Zobaczyłam siebie na zdjęciach. Michała zakreślili kółkiem. I ten komentarz, że matka jednak żyje i dobrze się ma. Mówiono, że Michał podawał mediom, że zginęłam w wypadku lotniczym, ale to była nieprawda. Nigdy tak nie mówił. Faktem jest, że wstydził się mnie, ale nie uśmiercał za życia. Chciał się odciąć od kogoś takiego jak ja. I ja to rozumiałam. Nie namyślając się długo, poszłam i zrobiłam znajomemu awanturę. Jak mogłeś? Krzyczałam wzburzona. Jak śmiałeś ukraść moje zdjęcia i sprzedać do gazety? <laughs> Nawet się nie tłumaczył. Rzucił, że powinnam być mu wdzięczna za to, że wszyscy poznali prawdę. A przecież Michał mnie uśmiercił. Znalazł się cudotwórca. Życie mi zwrócił. W mediach! A tobie gówno do tego! Krzyknęłam. Później mi te zdjęcia zwrócił, ale mleko się rozlało. Wszyscy się już dowiedzieli, że matka Wiśniewskiego żyje w Łodzi Górnej, na Piasta, w 17-metrowym pokoju, z Januszem, który polewa jej i sobie od rana do wieczora. Pewnego dnia znowu przyszli znajomi Janusza, chyba z 7 osób. Zanosiło się na niezłą popijawę. Dawajcie, kto co ma, wołał jeden z kumpli. Składkowe robimy, trzeba się napić. Kombinowaliśmy, bo nikt groszem nie śmierdział. Może na borg weźmiemy? Padały propozycje. Może do sąsiadów pójść. Czekajcie, ja coś załatwię, odezwał się niejaki Bogdan. Przepadł na pół godziny. W końcu wrócił, ale wydawał się zmieniony na twarzy. Powiedział, że poszedł pożyczyć parę groszy do tego nowego, co się niedawno wprowadził. Powiem otwartym tekstem. Tak mu dokopałem, że nie wiem, czy przeżył. Ej, jak to? Ktoś zareagował. Jak to mu dokopałeś? No, mruknął, nieźle mu się oberwało. Chłop nie przeżył, jak nic. Pieniądze miał przy sobie. Pochwalił się wątpliwym łupem, więc musiał okraść Bogu ducha winnego człowieka.
Czułam, że powinnam natychmiast wezwać pogotowie i policję. Może człowiek jeszcze żyje. Bałam się tam pójść i sprawdzić, ale na pewno nie mogłam bezczynnie czekać. Przepraszam, pójdę do ubikacji, rzuciłam, żeby nikt nie nabrał podejrzeń. Z bijącym sercem zbiegłam do budki telefonicznej. Zadzwoniłam na policję i zaczęłam wyrzucać z siebie wszystko, co wiedziałam. Poprosiłam, żeby mnie nie wydali, że muszę pozostać anonimowa. A jak się pani nazywa? Grażyna Wiśniewska, odpowiedziałam odruchowo. Za późno. Ugryzłam się w język. No dosłownie rozum mi odebrało. Zła byłam na siebie, że się wygadałam. Wróciłam do mieszkania i na półpiętrze już stali policjanci. Tak szybko przyjechali. Wszystkich zaczęli legitymować. Pani dokumenty poproszę, zwrócił się do mnie jeden z nich. Kiedy wręczałam mu dowód, dałam oczami znak, żeby się nie wygadał, że to ja ich wezwałam. Na szczęście zrozumiał. Zabrali nas wszystkich na posterunek. Okazało się, że rzeczywiście skopany sąsiad nie przeżył. Ten, który to zrobił, przyznał się od razu, ale i tak zatrzymano nas na komisariacie. Zamknięta w celi na ostrym kacu, myślałam, że oszaleję z pragnienia. Co rusz łomotałam pięściami w żelazne drzwi. Co tam? Któryś z policjantów otwierał lufcik i przyglądał mi się bacznie. Czego pani chce? Pić mi się chce. Strasznie mnie suszy. Po chwili przyniósł mi mały plastikowy kubek wypełniony wodą. Starczyło na zaledwie parę łyków. Po chwili znów chciało mi się pić, więc znowu waliłam pięściami w drzwi. Wody! Wołałam. Dajcie mi wody! Strażnicy otwierali lufcik i śpiewali. A wszystko to, bo ciebie kocham i nie wiem, jak bez ciebie mógłbym żyć. Wydzierali się głośno i śmiali. Niech pani z nami śpiewa, pani Wiśniewska, podjudzali. Razem stworzymy chórek, a jak przyjdzie młodszy posterunkowy na zmianę, to zrobimy balecik. Rechotali. Ależ mieli zabawę. A mnie suszyło tak bardzo, że naprawdę nie wiedziałam, co robić. Nazajutrz do pokoju wszedł komendant z gazetą w ręce. Na pierwszej stronie wielki nagłówek. Wiśniewska piła, ale nie zabiła. Boże, aż się za serce złapałam. Jeszcze mną trzęsło, jeszcze byłam skacowana, ale ten tytuł od razu mnie otrzeźwił. Natychmiast pomyślałam o Michale. Jak to zobaczy, będę już zupełnie stracona w jego oczach. Wiśniewska, Wiśniewska. Komendant raz patrzył na mnie, raz na dowód i bębnił palcami po stole.
Pani naprawdę jest matką tego Wiśniewskiego? Tak. Komendant pochylił się do mnie konfidencjonalnie. Wie pani co? Wyprowadzimy panią tylnym wyjściem i podwieziemy do domu, bo tu już zebrało się pełno dziennikarzy. Skąd oni się dowiedzieli? Nie miałam pojęcia. Pewnie ktoś z policji zadzwonił do gazety, że matka Wiśniewskiego jest na komisariacie. I w dodatku przesłuchują ją w sprawie o zabójstwo. Na szczęście przepisowe 24 godziny w końcu minęły. Zebrali wszystkie potrzebne zeznania, a podejrzany przyznał się do pobicia ze skutkiem śmiertelnym. No, wychodzicie, zarządzili i otworzyli drzwi na oścież. A pani Wiśniewska pójdzie z nami. Na czerwony dywan, jak gwiazda, podśmiewali się. Ale tak jak obiecał komendant, wyszłam z komisariatu od tyłu. Podwieźli mnie pod dom, ale tam też czekał już tłum dziennikarzy. Byłam w szoku, że nagle wszyscy zaczęli się mną interesować. Kompletnie nie byłam na to przygotowana. Chciałam wejść w mysią dziurę i zniknąć, byle dalej od tych ciekawskich oczu i napastliwych fleszy. Na szczęście w tłumie szybko wypatrzyłam znajomego. Chodźmy stąd, poczekam aż odejdą, wyszeptałam mu do ucha. Idź po pół litra, ja tu przysiądę. Klapnęłam na ławce stojącej na uboczu, a jego wysłałam do sklepu. Gdy wrócił, otworzyliśmy butelkę. Boże, czy ty widzisz, co się dzieje pod naszym domem? Spytałam. Ta cała prasa, nawet telewizja. No, przytaknął. Wszyscy się tam zebrali, bo mają sensację. Właśnie, sensację. No co ty sobie myślisz, Grażyna? Zaciągnął się papierosem. Takiego syna masz i żeś się nie pochwaliła? Machnęłam ręką. Nie chciało mi się tłumaczyć, że mój syn wcale nie miałby ochoty chwalić się taką matką. Jeszcze trochę posiedzieliśmy na tej ławce, obgadując to, co zaszło wcześniej. Straszne zabójstwo. Niewinny człowiek zginął. Do czego to doszło? Boże drogi, do czego? Ktoś się sprowadza, chwilę pomieszka i traci życie w tak głupi sposób. I tyle godzin nas na komisariacie przetrzymywali. Ciągnęłam coraz bardziej pijana. Już myślałam, że stamtąd nigdy nie wyjdę. Ale wyszłaś. No wyszłam, wyszłam.
Podniosłam się w końcu z ławki. Chciałam się pożegnać, ale z ledwością trzymałam się na nogach. To ja już idę, cześć, rzuciłam. Chyba już tam u nas będzie spokój. Tak myślałam, bo z daleka wyglądało to tak, jakby całe podwórko opustoszało. Jednak gdy tylko się zbliżyłam, z zakamarków powyskakiwali dziennikarze i fotoreporterzy. Zaczęły trzaskać migawki, błyskać flesze. Przekrzykiwali się jeden przez drugiego. A czemu nie ma pani kontaktu z Michałem? Michał mówił, że zginęła pani w wypadku samolotowym. Czy pani syn pomaga? Gdzie mieszkają bracia Michała? Czy ojciec Michała popełnił samobójstwo? Niech pani tu spojrzy. Uśmiech proszę. Boże, gdzie ja jestem? Co się stało z moim życiem? Zarzucili mnie gradem pytań. Chcieli wiedzieć, jak się czuję, co myślę, co Michał na to, że ja piję. Wołali, żebym pozowała, spoglądała w obiektyw. Czułam się jak osaczona zwierzyna. Szybko ukryłam się w mieszkaniu. Ale oni nie odpuścili. Pukali do drzwi, zza których słyszałam kolejne pytania. Czemu pani nie wychowywała syna? Jak to się stało, że Michał był w pogotowiu opiekuńczym, w rodzinach zastępczych i w domach dziecka? A co z dwoma pozostałymi synami? Czy przyjaźnią się z Michałem? Nawiedzali mnie niemal codziennie. Nagabywali, robili zdjęcia z ukrycia. Niektórzy byli mili, inni agresywni i bezpardonowi. Istny koszmar. Sąsiedzi nagle też się mną bardziej zainteresowali. Jedna z kobiet niemal zagrodziła mi drogę, kiedy wracałam do domu ze sklepu. Niosła dwie wypchane po brzegi siatki, ale na mój widok nagle zatrzymała się. Ojej, powiedziała, pani tu tak długo mieszka, ja nie wiedziałam, że ten Wiśniewski, ten piosenkarz z czerwonymi włosami. Wyliczała cechy, jakbym mogła nie wiedzieć, o kogo jej chodzi. To pani syn! No naprawdę, że też wcześniej nie wiedziałam. A gdyby pani wiedziała, to co? Nie rozumiałam, o co jej chodziło. Bo moja wnuczka chciała iść na jego koncert. Może by pani od syna bilety skołowała? Niedługo ma być koncert w Łodzi. Nie, nie wiem, powiedziałam wymijająco. To przecież nie on sprzedaje bilety. Do widzenia. Aj, pani Wiśniewska! Była wyraźnie niezadowolona. Tylko dwa bilety. Niechże pani po sąsiedzku pomoże i nie zadziera nosa.
Sama poszłabym na koncert, by zobaczyć Michała choć z daleka i na żywo, posłuchać jego piosenek, które często nuciłam. Ale jak? Nie miałam nawet pieniędzy na bilet. Z pomocą, ale nie bezinteresowną, przyszła mi dziennikarka z Super Expressu, Zosia Kraszewska. Pani Grażyno, pójdziemy na koncert, załatwię bilety, obiecała mi podczas jednego ze swoich licznych dziennikarskich nalotów. Zobaczy pani syna, zawiozę panią tam, a potem odwiozę. Dużo później dowiedziałam się, jak bardzo Michał jej nie znosił. Wtedy brałam jej zainteresowanie za dobrą monetę. Przywoziłam jego zdjęcia, czasopisma z artykułami o nim. To było święto. Siadałam na wersalce, brałam nożyczki, klej i duży zeszyt, do którego wszystko wklejałam. <laughs> Wszystko, co tylko kupiłam albo ktoś mi przyniósł. Szkoda, że nie zachowałam już tego zeszytu. Gdzieś mi zaginął, kiedy się przenosiłam z miejsca na miejsce. Dziennikarka, jak to pracownik plotkarskiego pisma, szukała jedynie sensacji, bo zwyczajnie z tego żyła. Na koncert poszłyśmy razem. Znów poczułam to samo podniecenie, radość i jednocześnie smutek, że Michał, choć blisko, był tak daleko. A wszystko to, bo ciebie kocham, śpiewał tłum, a mnie przechodziły ciarki po plecach. I nie wiem, jak bez ciebie mógłbym żyć. Chodź, pokażę ci, czym moja miłość jest. Dla ciebie zabiję się. Wszyscy znali te słowa i je śpiewali. Cały wielki tłum. A ja zresztą także. Młode dziewczyny skandowały: Michał, Michał, kochamy cię. Wszyscy machali chustkami, kurtkami, krzyczeli. <laughs> Niektórzy płakali. Przypomniało mi się, jak w latach 60., kiedy byłam dzieckiem, tłumy szalały na koncertach Beatlesów. Widziałam w telewizji, jak dziewczyny mdlały, jak policja musiała pilnować, żeby oszalały tłum nie rozszarpał artystów. <laughs> Teraz moje dziecko było w takiej samej sytuacji. Czy ten Michał, który stał na scenie w błyszczącym stroju i śpiewał tak, że ziemia drżała, był tym samym chłopczykiem w niebieskim sweterku, który siedział na podłodze w kuchni u mojej teściowej? Tym samym, który patrzył na mnie dużymi, przestraszonymi oczami, kiedy zapukałam w szybę, gdy już wdrapałam się po drabinie i zajrzałam do kuchni koszmarnego domu na Płatowcowej? <laughs> Nie. Na scenie stał pewny siebie mężczyzna. Nie dane mi było patrzeć, jak dorastał, jak się przeobrażał. Na scenie widziałam kogoś, kogo znałam i jednocześnie kogoś zupełnie obcego.
A jednak dobrze było zobaczyć misia choć z daleka. Byłam z niego taka dumna. <laughs> Tak mi było ciepło koło serca. Po koncercie musiałam wrócić do swojego życia. Dziennikarka, która załatwiła bilety, tak jak obiecała, odwiozła mnie do domu. Przyjeżdżała do mnie często z aparatem, podpuszczała mnie, żebym coś opowiedziała, robiła mi zdjęcia. Raz wpadła do mnie, kiedy byłam już nieźle podcięta. Bolała mnie głowa, więc obwiązałam ją ręcznikiem. Zaczęła mnie fotografować na bezczelnego. Aż mnie wtedy zdenerwowała. Niech pani przestanie, podniosłam głos. Ale zwalniała spust migawki raz po razie. Czemu mi pani robi zdjęcia, kiedy wyglądam jak wyglądam, a w dodatku jestem nietrzeźwa? Złościłam się już na dobre. Najlepiej jak już pani sobie pójdzie. Ale jej się nie śpieszyło. Rozsiadła się, rozglądała się dookoła. Co jakiś czas pstryknęła fotkę. Była wtedy ze mną Helena, koleżanka od kieliszka. Chodź, zawołała, idziemy stąd. A gdzie ty mnie ciągniesz? Chwilę się opierałam, jednak ledwo mogłam ustać na nogach. Chodź, jedziesz do mnie. Złapała mnie za rękę i powlokła w stronę drzwi. Musimy koniecznie pojechać do mnie. Zdążyłam tylko złapać torebkę. Wyszłyśmy, zostawiając w mieszkaniu Kraszewską. Kiedy dzisiaj myślę o swoim piciu, mam w głowie jedno pytanie. Co to było? Wchodziłam w stan, który w danym momencie pomagał mi, ale całkowicie zaciemniał myśli. One nie znikały, były we mnie, płynęły, ale znacznie wolniej niż gdy byłam trzeźwa. Tak jakbym się unosiła na jakiejś fali, która mnie całkowicie bezwolną miała wyrzucić na bezpieczny brzeg. Tyle, że ten brzeg nie istniał. Za to pode mną było dno, do którego przybliżałam się z każdym kieliszkiem. Czy upadłam już najniżej, jak tylko można było? Tego się nie dowiem. Nie porównywałam się z innymi ludźmi, którzy podobnie jak ja zmagali się z upiorem wódki. Może oni byli jeszcze niżej? Może ja? Nie wiem. Oczywiście rozmawiałam z innymi pijącymi, ale nie o tym, że pijemy i że to jest złe. Nie mówiliśmy, że pozbawia nas to ludzkich uczuć, empatii, współczucia, w miarę rozsądnego oglądu sytuacji, w której tkwimy. No tak, to właściwe słowo. Być alkoholikiem to właśnie tkwić w czymś, utknąć na dobre, nie móc się wydobyć, wydostać na powierzchnię. Właśnie na tym polega ta dwoistość. Alkoholik chce i jednocześnie nie chce.
Chce być kimś innym, lepszym i równocześnie nie chce, bo wie, że ten stan, w którym tkwi, w pewnym sensie chroni go. <laughs> Nie wie rzecz jasna, że to tylko złudzenie. Wie natomiast, że żyje za parawanem, niby słyszy głosy z zewnątrz, ale wszystko jest takie stłumione, wykrzywione. Nie widzi też, co się wydarza na zewnątrz. Tym samym uważa, że wszystko jest w porządku, że nic strasznego, zagrażającego mu się nie dzieje. W końcu przestaje być świadkiem już czegokolwiek. A to, że od realnego świata uciekł, że stchórzył, to dla własnego dobra. Bo gdyby tego nie zrobił, ten realny świat by go zabił, zniszczył, a on przecież chce żyć i być komuś potrzebny. Pijący nałogowo powtarza sobie, że tylko przez chwilę tak źle się z nim dzieje, że lada moment wyzwoli się z tego. Nie zdaje sobie sprawy, że właśnie sam się zabija, bez niczyjego udziału, na własne życzenie. Kiedy zerwałam z nałogiem, zaczęłam sporo czytać na ten temat. Wiem, że byłam pozbawiona tak zwanych uczuć wyższych. Kochałam i jednocześnie nie kochałam. Tęskniłam, jednocześnie nie tęskniąc. Wszystko nie tak, wszystko źle. Wszystko postawione do góry nogami, bez sensu. A duchowość, połączenie z absolutem. Ludzie przecież się z nim łączą. No tak, teraz to wiem, że absolut to siła, którą jedni nazywają Bogiem, inni wielką energią, drudzy jeszcze czymś innym. I ludzie potrafią się z nią jednoczyć. Tymczasem ja jednoczyłam się z butelką wódki. To prawda, że nie byłam całkowicie bezrozumną i bezrefleksyjną istotą. Przeciwnie, myślałam o ważnych dla mnie zobowiązaniach, szczególnie o dzieciach, które naprawdę kochałam, a najwięcej o Michałku, może dlatego, że o nim najmniej wiedziałam. Nie mogłam przeboleć, że w tak bezsensowny, niesprawiedliwy sposób zniknął z mojego życia. W tej ciemności, w którą się zapadałam, tylko czasami świtała iskierka nadziei, że może kiedyś wyjdę z tej matni, stanę na nogi, poukładam sobie od nowa moje spieprzone życie i naprawię to, co zepsułam. W tych przebłyskach świadomości byłam na siebie wściekła za to, co robię. Złościłam się, że piję, że zalewam wyrzuty sumienia, nieudane związki, rozłąkę z dziećmi, przedwczesną śmierć matki. Praktycznie wszystkie złe wspomnienia topiłam w wódce. Nieraz siedziałam skulona na kanapie albo na podłodze, jak pobity, wystraszony pies, który wciąż otrzymuje razy łańcuchem albo kijem od swojego pana.
Tyle, że psa bije podły człowiek za nic, a ja wiedziałam, za co spotykała mnie kara. Tak, myślałam, że to była kara <laughs> i niekoniecznie Boża. Kara, którą sama sobie pragnęłam wymierzyć. Niektórzy mówią, że w życiu wszystko istnieje po coś. Może więc moje picie też miało czemuś służyć? Może musiałam przejść przez to, żeby zrozumieć, jak wielką wartość ma miłość do matki, do dziecka? Jak ważne jest pomaganie innym? Wtedy nikomu nie umiałam pomóc, nawet sobie. Katowałam się wódką. Była moim osobistym oprawcą, który z satysfakcją wymierzał mi razy. Kiedy trzeźwiałam i z jakichś powodów nie mogłam natychmiast się napić, żeby unieszkodliwić kolejnego wroga, kaca, myślałam o świecie. Czym jest świat? To, co nas otacza, co nazywamy rzeczywistością. Alkoholik postrzega świat jako niesprawiedliwy i okrutny. <laughs> Nie ma pretensji do siebie. Zawsze do czegoś, kogoś, do losu, nawet do samej wódki. O to, że jest. Kocha ją i nienawidzi jej. To jego wybawienie i upadek. I tak dzień w dzień, aż zapije się na śmierć. Nie, nie, to nie dzieje się tak łatwo ani tak szybko. Pijak zachowuje duży instynkt samozachowawczy. Sam tak łatwo nie pośle się do aniołków. Wbrew pozorom czuwa nad tym, żeby to nie nadeszło przedwcześnie. Ale tylko do pewnego momentu kontroluje śmierć. W końcu pewnego dnia schodzi lawina. Jest ogromna jak ocean, a po niej już nic, tylko pustka, śmierć właśnie. Wtedy już nie usprawiedliwia się przed sobą, przed nikim. Przestaje racjonalnie myśleć, czuć, zatraca granice ludzkiej przyzwoitości. Nie tworzy żadnych konstrukcji myślowych, które mogłyby mu pomóc. Do tego zdolny jest jedynie człowiek trzeźwy, niepijący. W obliczu katastrofy życiowej ludzie potrafią zbudować sobie pomost, rusztowanie, na które można się wdrapać, by chwilę odetchnąć, a potem zacząć racjonalnie myśleć, pozytywnie, konstruktywnie. Alkoholik, tonąc, zamiast podanej ręki, chwyta za brzytwę. I kto mu ją podaje? Los? <laughs> Nie. On sam ją sobie podaje.
Ja też w pewnym momencie sobie tę brzytwę podałam i zraniona zaczęłam tonąć. Nikt mi nie pomógł. Ludzie wobec czyjejś klęski, czyjegoś nieszczęścia najczęściej się odsuwają. Udają, że niczego nie widzą, nie słyszą. Z bezsilności, z braku empatii. Ani ryków pijanego oprawcy za ścianą, znęcającego się nad swoją żoną i dziećmi, ani przerażonych dziecięcych głosików, które wołają: tato, nie zabijaj mamy. Nie chcą słyszeć. To przecież nie ich życie, nie ich sprawa, nie ich los. Dożyliśmy czasów, kiedy o problemie choroby alkoholowej i przemocy domowej mówi się w mediach. Swoje klęski i zmagania wyjawiają celebryci. Dzięki temu słuch i wzrok ludziom się trochę poprawił. Pewnie w dzisiejszych czasach ktoś podałby mi pomocną dłoń.